Co mam powiedzieć na to strzyżenie?
No prawda.
No ale co byś chciała usłyszeć?
No, że jest dobrze.
Bo jest dobrze.
No to dobrze.
Ty naprawdę, Ania, nie wierzysz w siebie. Ja nie mam się do czego doczepić. Włosy są wysuszone bez szczotki, są wysuszone w sposób naturalny. To jest oczywiste, że one gdzieniegdzie się wywiną. Natomiast ogólnie linia cała, klasyczna, klasyka, sama w sobie jest najtrudniejsza. Ty sobie z tym poradziłaś od tak. Więc jak cię złapię, jak tobą począsnę w pierwszy dzień...
Nie tak mocno proszę mnie trząść.
Dobrze. To tego cię począsnę.
A nie tak.
A jak?
Wcale.
O.
Dziękuję.
No Ania, no ostatnio ma problemy.
No jestem w trakcie rozwodu. Mo- mąż był jaki był. Zamiast chronić, to się okazał katem. No wstrząsał mną, szarpał mną. To są takie po prostu rzeczy, których nie dam rady przeskoczyć. No i, no i taka jest moja przykra sytuacja rodzinna. Głowy według kątów.
Powiedział ci ktoś kiedyś, że ty jesteś naprawdę bardzo mądrą, utalentowaną osobą?
Czasami mi się zdarzy.
Ale ty jesteś, Ania.
Staram się wierzyć.
Ładnie pracujesz. Dajesz klientowi poczucie bezpieczeństwa, co dla mnie jest absolutnie najważniejsze.
Praca jest dla mnie ogromnie ważna. Dała mi poczucie wolności, nie, niezależności. Mam nadzieję, że, no, że uda mi się dalej osiągnąć te moje takie małe marzenia.
Tomek, co kolor?
To jest bardzo poprawne, bardzo zachowawcze, bardzo klasyczne. Natomiast yy, no, brakuje tego czegoś. Yy,
Takiej odwagi.
tak. Także panią zapraszamy na jutro.
Dzięki śliczne.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy ci bardzo.
Ty dostałaś bardzo dużo. Dostałaś wszystko. Dostałaś życie. Dostałaś salon, dostałaś dom. Nie szanujesz tego. Nie jesteś pokorna ani dla klientów, ani do życia, które dostałaś. Nie rozwijasz się, nie szkolisz. Masz skarb przy sobie. I to wielki skarb. I to powinnaś cenić. I z tą myślą cię zostawiam do jutra. Dziękujemy.
Dzięki. Do widzenia.
Do widzenia.
No i powiedz mi, Andrzej, jak nauczyć ludzi pokory?
Ha, jak nauczyć ludzi pokory, a jak nauczyć ludzi tego, żeby wyzbyli się lęku?
Hmm?
Hm? To jest pytanie.
Trudne pytania. Trudne pytania.
Jenka, no wiadomo, że bym nie chciała, żeby to tak wyglądało, że ja jestem, że nic nie potrafię. Przecież tyle lat pracuję w zawodzie i klienci wychodzą zadowoleni, a jednak się teraz okazało, że nic nie potrafię. Mam płakać? Czy się śmiać?
Będziemy płakać z śmiechu.
Ale twierdzę, że y, chłopaki mnie czegoś nauczą i będzie teraz tylko, tylko cały czas coraz lepiej.
Rzadko kiedy takie pochwały słyszałam na swój temat. Czuję się taka troszkę zauważona, że coś jest, coś potrafię, ale trzeba to doszlifować.